Małości to
Ruchanie. Ry, U, H, A, N, E.
Zaczerpnąłem to prosto z notesu swojego dziadka.
Co? Dlaczego nie...
Decyzję, nie ma mowy, że przegram z Axelem.
O ja pier...
Czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem.
Generatowy wykrył jakiegoś Edgara! I co? Tfu, śmie...
Chcę bigosu, ja jem kebaba.
Zawsze kiedy jestem głodny, to jem kebaba. Zawsze kiedy jestem smutny.
Jabłoni. <laughs> Wnuk samego wielkiego Davida.
Za umowy pierdolę to zobaczysz po.
Nie mogę się ruszyć.
Ja też nie.
To jest właśnie blokada ducha.
Jebnie! Aha, ale urwał! Ale to było dobre!
Potężny strzał w wykonaniu Tasmana. Magiczni zdobywają pierwszą bramkę i wracają do
Kurwa, zapomniałem włączyć kodów na nieśmiertelność.
Włosów nie masz.
Kurwa, chemioterapia.
A, za...
Dzisiaj każdy będzie celny. Zmoczyć się!
Zagięcie przestrzeni.
Tornado!
Uderzenie Milika! Ale uwaga, tak! Kto by się tego spodziewał? Grają w dziesiątkę, a od teraz prowadzą! Co za mecz!